Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem brooule, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Risen i ostatnio skończyliśmy dokładnie tutaj. E, mieliśmy problem z wybiciem jaszczurek. E, poczekajcie, tego szukałem, delikwenta? E, nie, okej. E, tutaj było, było ich tuzin, albo i nawet ponad tuzin. Znaczy pół tuzina, co ja pierdolę w ogóle. Nie, jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tam jeszcze szósty, tam. Tam gdzie teraz naceluję, tam. Siedem. Osiem. Kurde. E, ale nie chciałbym mm, iść tam blisko tego kolesia, tego górnika, ponieważ e, nie chcę, żeby go zabili. Mm, no dalej gincie w końcu! Ofermy! <clears throat> Dobra, idzie nieźle, ludzie, muszę, muszę wam powiedzieć, okej. Łykniemy sobie mikstureczkę, cudownie. I się pobawimy z, ni z nimi troszkę w berka. <laughs> Hmm, nie dostałeś, jak to się stało w ogóle? No co za gnój! Przeżył. <clears throat> Dobra, leżysz.
That's another problem. Where do all these keep coming from?
Nie! No, dobra, ty tam lepiej kop i się nie wtrącaj w te sprawy.
Creature won't cause
Mm. Stejki! Same stejki były. Stejki, dobra rzecz. Okej, mikstury. Mm, stejki. Dobra, lecimy dalej. Łykniemy sobie miksturkę many. <clears throat> No i robimy rozpierdziuchę. Mm, najpierw pierdylę tamtego, to jest zwykła jaszczurka, nie żaden wojownik, więc będzie łatwiej. Mm, o, o, trafiłem. Uciekaj, poczekajcie, zapiszę sobie grę. O Jezu! Okej. A, jeszcze nie trafiłem. Cholerna jaszczurka unik zrobiła. Bye bye! Pff. Mamy kolejny poziom, czyli siedemnasty już. Yy, albo dopiero nawet. Ale na razie gra mi się łatwo, nie, nie mam żadnych trudności. Yy, ja pierdziu, coś, co tu się w ogóle działo? Mm. Tylko mam nadzieję, że mi tych mikstur wystarczy. <laughs> Martwi mnie to, że mi nie starczy jednak. Eee, Okej, tu mam kolejną jaszczurkę, którą zabiliśmy. Mhm. No nie, kolejna jaszczurka! Się kryją jak gówno po kątach. Bye! Dobra, jeszcze jedną kulkę wyprodukuję! Yeah! Tak jakby na akurat starczyło. O, teraz już nie, wypro nie wyprodukuję niestety, nie stworzę. Mm, zobaczymy, czego on tam pilnował, ten koleś, ta jaszczurka.
E, powiem wam szczerze, że... Aha, dobra, jakiś amulet. E, zobaczymy sobie, co, co to za amulet. E, wyposażenie. <clears throat> Okej, jaki my nosimy amulet? My nosimy amulet, maksymalna liczba punktów życia, to jest amulet, e, ochrona przed ogniem nie. Mm, amulet, ochrona przed lodem też nie. Amulet, ochrona przed lodem. Dwa mamy takie? Jo. Albo nawet trzy. Mm, ochrona przed bronią kutą. Nie wiem, co ja dostałem, tak powiem wam szczerze. E, noszę maksymalną manę i noszę maksymalną liczbę punktów życia. E, nic jeszcze na manę nie ma. Mm, wychodzi na to, że nie. Dobra, więc możemy stąd iść dalej. Mm, tu będzie kolejna szczurka pewnie. Schowana. Uuu, nie ma nikogo. Pustka! <clears throat> Ale mamy jakąś skrzynię zamkniętą. A, źle. Lewo, lewo, prawo, prawo. Udało się. Co my tutaj mieliśmy? Złoty talerz, magiczna ochrona, magiczne światło oraz mocna, mocna miksturka lecznicza. E, bardziej bym się, bym się cieszył, gdybym zdobył mm, zwoje takie jak e, telekineza, czy coś w tym stylu. To by mnie bardziej cieszyło. O, w mordę! Teraz biegnie do mnie dosyć spora gromadka tych jaszczurek. Kurde, jeszcze nie trafiłem. <clears throat> Więc będę musiał zabić to ich szybko. Dobra, sobie zaskoczymy! Nie! O, fuck. Wypieprzajcie, wypieprzaj, nie! Nie! Zapiszemy grę. Bo tego nie zrobiliśmy, okej. O nie! O, fuck, kurde, źle to zrobiłem. Eee, teraz, teraz się wyleczę. <clears throat> Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, spokojnie, damy radę. Dobra, teraz, teraz musimy spieprzać. Biegnij, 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 biegnij. No co jest? Jak to się stało? To jest niemożliwe. LOL. Więc postaram się skakać. Naciskając, na, naciskając Enter jak szalony. Udało się! Dobra, leczymy się, leczymy, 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 zapisujemy grę. <clears throat> No i się rozprawiamy z tymi głupimi jaszczurkami. Nie! Nawet nie próbujcie tutaj podchodzić. Ech. Dobra, jeden leży, albo jedna leży jaszczurka. <laughs> Dobra, będę musiał się łyknąć mikstury. Pyk. Mhm.
Raz! Ała! O to mi nie chodziło. I dziękuję ci bardzo. E, Okej. Ty jaszczurko miałeś złoto, ty miałeś... E, Okej, miałeś miksturkę. Szkoda, że tą najmniejszą, ale... E, może być, lepsze to niż nic. E, musi, musimy się teraz wyleczyć. Hmm. E, no i teraz powiedzcie mi ludzie, którędy teraz? E, pójdę sobie tam na dół, e, ale to za chwileczkę. Tutaj mamy kryształ antymagii jakiś, e, szafka. Mm, przemiana, przemiana wodzika, magiczne światło i dużo złota. O, to mnie cieszy. Bardziej już.
This lock is too difficult.
<clears throat> To zbyt skomplikowane. Hmm. Hmm, będę musiał się wyuczyć e, walki. E, znaczy będę musiał się wyuczyć otwierania zamków. E, na początku miałem to zrobić na początku, tylko myślałem, że Inkwizytor może także używać run. E, i bym sobie po prostu używał takich run jak otwieranie zamków. E, ale niestety nie mogę używać takich run, więc niestety będę musiał się wyuczyć otwierania zamków. Mm, tylko nie wiem, czy się opłaca, to już jest taka jakby prawie końcówka. O nie, to coś, nienawidzę, te, nienawidzę tego. Ale na szczęście jest to wolne, więc mamy sporą przewagę nad tym. Okej. Masz stejki? Masz stejki! Dwa stejki. Także będzie siła. Mm. Kamienna płytka? O! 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 Ja pierdzielę, się przestraszyłem! O! Co za gnój! Jak on... Skąd on w ogóle wypieprzył? Umrzyj! Oła! A! No, w końcu. Leżysz. He. Nawet nie wiem, co ja zdobyłem. Dobra, mniejsza o to. Zapiszemy grę i zdobędziemy tamtą kamienną tabliczkę, bo jej nie zdobyliśmy. On chyba stamtąd wyszedł. Nas zauważył i po prostu pobiegł za nami. Mhm. Dobra, bierzemy tą kamienną tablicę. I to chyba wszystko. Poczekajcie, przeczytam ją. <clears throat> Kamienna tablica, kamienna tablica. O, mamy dwie takie tabliczki.
There's something here about magic.
Mądrość, mądrość.
Interesting.
Dziękuję. Zapiszemy grę. F osiem. No i się wyleczymy. Będę musiał się wrócić niestety do wulkanicznej twierdzy po mikstury, bo troszkę mam ich mało. Mm, aha. Mm, miksturka życia. Maksymalna liczba punktów życia plus dziesięć. Świetnie. I zapewne ta skrzynia będzie skomplikowana.
This lock is too difficult.
O, skąd ja to wiedziałem? Okej. <clears throat> Okay. Mm, o, tam mam jaszczurkę. Mm, bu! Dostał!
No i kolejne, ostatnie słowo twoje. Do widzenia. Ty, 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 aż się sturlał ze schodów. No prawie. Eee, dobra, możemy iść tam. Możemy iść także na górę, więc najpierw pójdę sobie na górę. Tu będzie jaszczurka jakaś. Mmm, pustka, okej. Kamienny tron. Tak, mamy skrzynię, możemy ją otworzyć. Nie jest skomplikowana. E, jaszczurzy miecz, bełt oraz lewitacja. Okej, lewitacja mi się przyda. Mm. Okej. Zapiszemy grę. Zapisuj to, okej. Jaki grzyb wielki. O, wzięło. O nie, jaszczurka, dobra. Eee, B. Wow, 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 biegną do mnie. Dobra, leżysz. Ty też zginiesz. Ała, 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 ała. Uda mi się. Ała, ała. <clears throat> Dalej, chlej to. Ogień! Uuu, pięknie. Mm, stejki. Ile ja w ogóle tych stejków już mam? Aż muszę zobaczyć. Stejki, stejki, stejki. Gdzie są stejki? osiemdziesiąt jeden stejków! O, ja pierdyle. Ale będzie żarcia, ale będzie uczta. Uczta dla tego hardcora, po tym wszystkim. <laughs> mm, Okej. O, kolejne stejki. To będzie stejka, to będą stejki z jaszczurów. To chyba jedna droga, jaką możemy iść. I mam jaszczurkę, kolejny. A, wojownik. Pięknie. W tym miejscu jest dużo tych jaszczurek, kurde, nie wiem, nie wiem czego oni tam planu-, y, pilnują. Poważnie, nie wiem. Mhm. Mm. Hmm, a na górę czy na dół? Dobra, pójdziemy sobie najpierw na dół. Ale wezmę najpierw te grzyby many, żeby mnie tutaj nic nie zaskoczyło czasami. Mam takie złe przeczucia, przeczucia, gdy tu jestem. What the fuck? Gdzie ja w ogóle jestem? Hmm. O nie, gul. <clears throat> Gul, który pada na dwa ciosy. Okej, leżysz. Aha. Uleczymy się. <gasps> Ole fuks, bym go zabił, a do tego kolesia właśnie musimy iść.
Hey. Hey. Are you real? The lizards caught you too, huh?
Delicious.
Nothing like mold on fungus to make...
Those are good.
I'm looking for a band of lizards.
The hunting troop, right?
Uh,
Why should I tell you? How do I know you're not...
Hmm.
the lizards don't...
Yeah. Follow the steep rocky path up, and then through the big cave. There is a valley, right? That's the way they went. They're looking for new humans.
Are you... F you... How? But...
E, wychodzi na to, że musimy iść na górę, e, musimy się cofnąć. Okej, więc także zrobimy. E, bierzemy wszystko, co może nam się przydać. E, ale chyba nic takiego tutaj nie ma. Mm, no i idziemy. Mm, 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 mm. Szkoda, że nie mam żadnych... A nie, mam jakiś zwój szybkości, ale szkoda, szkoda go tra- e, tracić teraz. E, dziewiątka, nie, na razie nie użyję żadnej, e, z-, żadnej mikstury e, many. Mm. Aha, tu mam kolejnego górnika. Mm, I którędy ja teraz mam iść? Poczekajcie, najpierw pójdę do tego górnika, e, zobaczymy. Brent. Brent! Co się... To co ja zrobiłem? Ja się cofnąłem? Poczekajcie, pójdziemy tutaj w takim razie.
What are you doing?
O nie, cholerne gule. Dobra, e, odciągnę. Nie, nawet nie walcz. Brent. Idź stąd. O kurde. O kurde. Ała, ała. Nieźle. Ale leżysz, ho. E, dobra, musimy użyć mikstury, pięknie. Mm, kolejnej, okej, zapiszemy grę, no i zobaczymy, co my tutaj znajdziemy. Aha. Ślepa uliczka, znakomicie. O, więc którędy ja mam iść do cholery? E, chyba muszę się wrócić do Inkwizytora, mam takie przeczucia jakby. E, tutaj byliśmy. Ale nie było nas tutaj. Chyba. Mm, tak, to jest chyba już... Y... Hmm. Czy my tutaj byliśmy? O, cholera! Macie odpowiedź! Nie byliśmy! Nie, nie bij mnie! Ała, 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 ała! <laughs> Wypieprzaj! O! No! Skubany. O, kolejne stejki. Cudownie. Mm, czego ty tutaj chroniłeś? Skrzynia, która będzie pewnie skomplikowana. O, nie!
Eee, przemiana w, popio- w popiołaka, zajebiście. O, to będzie coś ciekawego. Mm, złoto oraz stworzenie iluzji. O, o, popiołak mi się przyda, gdy będę miał do czynienia z jakąś... Yy, jakimś wrogiem, z którym sobie nie dam rady. Przywołanie szkieletu, berserk, średnia... O, przywołanie szkieletu, to też mi się przyda. I stejki, wszystko bierzemy oczywiście. E, I lecimy dalej. Hmm, nie mam pojęcia, co my tutaj znajdziemy. Hmm, dobra, pustka, nikogo nie ma. E, łup, wszystko zabrałem? Chyba tutaj byłem już. Albo ktoś mnie przechytrzył i mi to, i mi to wszystko zabrał. Hmm. No, byliśmy tutaj. Więc cóż. Hmm. Dobra, cofniemy się do Inkwizytora. Eee, może on coś nam powie. Eee, bo jak widać tutaj niczego nie ma. Wszystko obszukałem. Eee, a może pogadam z Brentem? Na temat tego kolesia, którego znaleźliśmy.
I'm sure you have other things to do.
Aha, dobra, nie mogę, okej. Mm, no więc cóż, musimy iść do Inkwizytora. Na to wygląda. Mm, okej, ty jesteś tutaj. Aha, to nie jest inkwizy- Inkwizytor, ty jesteś komendant. A, ale gdzie jest... Aha, dobra, zapytam się go, go, dlaczego tutaj jest.
What?
Guarding the passage. We don't want anyone creeping.
Oj, wybaczcie za mojego psa. A. Ale gdzie jest Inkwizytor? Etan! Ha.
We should stay if we spread out too.
Kurczę, nie mam pojęcia, co ja mam teraz zrobić. Aha, chyba rozumiem. Tu mamy mostek, który musimy otworzyć. Mm, a może za pomocą telekinezy lub lewitacji. Zobaczymy, czego mam więcej. Lewitacji mam trzy, a telekinezy mam siedem. O. <clears throat> Ale niestety tego nie zrobię. Eee, ech, no niestety. Musimy udać się tam za pomocą lewitacji. Okej. Tylko czy oby na pewno tutaj? Hmm. Chyba źle poszedłem, ludzie, na to wygląda. Hmm, jak ja mam się tam dostać? Poczekajcie, wczytam grę. E, okej.
Wydaje mi się, że coś przegapiłem, na pewno, coś przeoczyłem. Tylko nie mam pojęcia co. Musimy znaleźć tą bandę tych jaszczurek. <clears throat> Koleś mi powiedział niby gdzie, ale tak naprawdę nie wiem gdzie. Poczekajcie, na pewno nie tędy. E, złożę obsydianu, poczekajcie.
Wish I knew about prospecting.
Aha. Okej. Mm, poczekajcie. E, miecz jaszczuroludzi, przeklęci lordowie, miasto wulkaniczne twierdzy, wszystko. Świat, wszystko. E... Hmm. <laughs> Ej, a może mam iść w tamtą stronę? Poczekajcie. Bo tutaj też mamy drogę. Aha, dobra, rozumiem. Eee, więc dobra, pójdziemy sobie tutaj na górę. Ale my się tylko wrócimy do tego kolesia. Ehm, no nie wiem, nie pasuje mi tutaj. Coś. Hmm, a byliśmy tutaj? Mhm, tutaj nic nie ma. Hmm. <laughs> Cóż ja mam teraz zrobić? Na górę na pewno nie, bo stamtąd yy, wrócimy się tylko. E, tutaj też się wrócimy, tam na górze też się wrócimy. Hmm. Hmm, tutaj byliśmy. No tak ludzie, my się tylko wracamy teraz. Chociaż tutaj nas nie było. Chyba. Nie, byłem. Dobra, widać na to, że byłem. Hmm, cholerny brand, cholerny brand, cholerny brand. Tu był ten ghoul. No niestety, wrócimy się tylko.